Czas do pracy, bo ostatni film dawno był. Kiedy ja ostatnio filmik wrzucałam? Czas się przekonać. Oj, coś czuję, że będę miała przewalone. No, filmy. O, przepraszam, treści. O Boże. Kiedy był maj? Poczekaj. O, okej. O mój Boże. Okej. Ale shorta to już na pewno jakoś. A to nie tak dawno. To tak, nie tak dawno. Ostatni długi film był 4 miesiące temu, a ostatni short był 2 miesiące temu, więc nie jest tak źle. Ale patrzcie, jaką ja regularność miałam. 9, 9 normalnie tutaj 9 marca normalnie 3 filmy wrzuciłam, panie. Tutaj 19 2, 25 później już trochę różnica była. Później 3 filmiki codziennie wrzucałam. Później zrobiłam sobie przerwę. O wiele krótszą niż teraz oczywiście. Tutaj 6, 8, 9, no i tutaj już moja regularność. Ale patrzcie, tu się już poprawiła. 2 filmiki wrzuciłam jednego dnia, no to... O! O! <laughs> O, tutaj następnego dnia wrzuciłam 2 filmiki później. Widzicie, ja to, że ja tak dawno to ten... Ja tam tutaj to 3 maja już wrzuciłam to. Tutaj... O Boże. <laughs> Ale to było w tym samym miesiącu to. Tutaj 25 też coś wrzuciłam. Tutaj czerwca. Ta, świetnie. Patrzcie, nie jest tak źle. O Boże, tutaj widać największą różnicę. Tutaj już 3 i tutaj 13 lipca. I teraz wstawię coś we wrześniu i będę miała znowu przerwę na 2 miesiące. <laughs> No nie, no wrzucę coś jeszcze, tak. Przydałoby się w końcu, żeby ten kanał już bardziej nie może być zdechły. Tutaj mamy nasz dźwięk, tak, zabrany z innego shorta, ale nie mogłam go nigdzie znaleźć. Więc musicie mi to wybaczyć. Dobra.
Okej, ten kawałek chyba już mogę gadać normalnie bez tego głupiego przyspieszenia. No i tak zazwyczaj wyglądają moje filmy, czyli zamiast po prostu zrobić to pionowe w CapCucie, bo bardzo często wtedy wszystkie pliki mi się tam rozwalają i wszystko tam jest źle, więc już wolę to zrobić w osobnym programie. Przy okazji sobie poprawię jakość. Totalnie przy okazji. Nazwa adekwatna, o ile już nie nazwałam czegoś tak. Raczej jednak nie. Ech, Boże święty. Ktoś mi musi dać emeryturę. <laughs> Dium. I teraz, kochani, już można wrzucać. Można wrzucać. Ten filmik prawdopodobnie wrzucę jakoś później, jak będzie mi się chciało. Ty w sumie, może teraz skończę nagrywać ten filmik. Jeszcze wam sobie fragment, jak będę montować o ten filmik, co nagrywam. To... Nie, to już będzie zbyt duża rozkmina. Chociaż w sumie... Nie wiem, nie chce mi się już trochę. Dobra, to nie wiem, Clipchampa odpalę, czy CapCuta, sorry. Myli mi się czasami. I no co? Czas montować, I guess. No to widzimy się niedługo.